Dobry.
Stanąć sobie obok tego pierwszego radiowozu, dobra?
Dobra.
Dzień dobry, panie kierowco. Pana, moje nazwisko. Powód kontroli: wyprzedzanie przed przejściem dla pieszych bezpośrednio.
Dzień dobry. O kurczę.
Jest pan świadomy?
To przepraszam najmocniej.
Co ja pan zrobił?
Słucham?
Jest pan tego świadomy, że pan jechał?
Kurczę, właśnie powiem panu, że chyba nie do końca. Jestem trochę spóźniony po prostu do pracy, a tutaj bo trzeba wyznać
A to wszystko teraz na dronie nagrane, bo...
Chce pan sobie nagranie oglądać?
Nie no, nie trzeba, no ufam.
Prawo jazdy jak jest, to poprosimy.
Jasne.
To jest możliwość, jak pan ma wątpliwości, można sobie oglądać nagranie.
Nie no, przecież nie ma powodu, żeby nie wierzyć, nie?
Jak pan wygląd nie wierzy, dron wisi tam.
Przepraszam najmocniej, tak jak mówię.
Wisi na skrzyżowaniu.
Powiem panu, że się bardzo staram już od wielu lat, bo kiedyś miałem zabrane prawo jazdy za punkty i teraz od kilkunastu lat jeżdżę, kurczę, bez żadnych.
A powiem panu, dzisiaj gorszą wiadomość dla pana.
No, to dzisiaj będzie dużo punktów.
10 punktów za to już.
O ja.
A mandat też jest jeden.
Jedyne co jest pocieszające, to to, że od września się to zmienia, że punkty będą na 2 lata, jeszcze się pan załapie na rok.
Powiem panu.